Słuchajcie, pytanie o ważność silikonu i kiedy trzeba wymienić akwarium. To jest bardzo ciekawe pytanie i z tym pytaniem skierowałem się do jedynej osoby, jaką znam, która jest kompetentna, żeby udzielić mi odpowiedzi na takie pytanie, bo sam szczerze nie wiem. Także przenieśmy się do Przemka z firmy Akwarium Szczecin, do jego warsztatu, do autora tego pięknego akwarium i tej szafki oraz do wielu waszych akwarium, bo wiem, że w waszych domach też stoi mnóstwo jego zbiorników, jak i na całym chyba już świecie. Pytanie. Czy klej silikon do klejenia szyb w akwarium ma jakiś termin ważności? Chodzi mi o to, czy jest jakiś termin, kiedy muszę wymienić akwarium na nowe.
No ale jaki gabaryt?
No nie wiem, dwieście litrów załóżmy.
No jak dobrze sklejone, to powinno wytrzymać dziesięć lat.
dziesięć lat?
No.
Czyli to jest taki jego termin, a nie dwadzieścia?
dwadzieścia? No raczej dwadzieścia nie wytrzyma.
Czyli co, sugerowałbyś co dziesięć lat wymieniać akwarium?
Nie, obserwować. Jeżeli będzie wszystko dobrze i nic się nie będzie rozszczelniać.
A jakie są objawy, że już jest nie tak? Coś zwiększa się gdzieś przestrzeń między szybami? Silikon się rozszerza, czy co się dzieje?
Zazwyczaj widać, że jakieś są niepokojące na, na spoinach jakieś objawy. Albo zaczyna przeciekać, albo gdzieś tam widać, że klej podchodzi do góry.
Czyli w zasadzie jeżeli się stoi i nic się nie dzieje, to nie ma co się przejmować, tak? I tak może stać ileś tam lat, czy, czy, czy to faktycznie jest tak?
No to teoretycznie tak, ale może się tak zdarzyć, że masywnie się rozszczelni. <laughs> Więc taki okres bezpieczny to jest jakieś dziesięć lat.
Czyli dziesięć lat na pewno, tak? No ale to też,
No powinno, nie ma reguły, bo jak ktoś to spierdoli.
ale to też może zależeć od tego, że jak na przykład, nie wiem, ktoś wzmocnień nie da takich jak trzeba, tak?
Yy, wzmocnienia na pewno dają, zmniejszają te siły, ale jeżeli, yy, bo często jest tak, że akwaria przeciekają po roku, po dwóch, zwłaszcza tej masowej produkcji, tak się zdarza. Po prostu ktoś ma gorszy dzień, przychodzi, gdzieś tam ma jakiegoś tłustego palucha na, przyciśnie i może się rozszczelnić po jakimś tam okresie czasu. Albo gdzieś będzie jakaś wada silikonu. Dzieją się różne rzeczy. Potrafi też mieć silikon sam sobie wadę. Sam klej potrafi być wadliwy i może się rozszczelnić.
Na, na to to już akurat reguły nie ma.
To jest ryzyko generalnie mieć akwarium.
Czyli mówisz, czyli mówisz tak około dziesięciu lat by trzeba było, kurde, potem kontrolować, tak? Czy one może stać?
Średnio no, trzeba, trzeba generalnie kontrolować na bieżąco, ale, ale takie dziesięć lat to jest taka średnia moim zdaniem.
No dobra.
Czy ja wyciągam szyszki, y, olchy i liście dębu buka z akwarium? Nie. Nie, nie wyciągam, one się rozkładają naturalnie w akwarium. E, tu widzimy wielki, piękny liść ketapangu, który rośnie sobie u mnie. A jak się przyjrzycie, tam na dnie jest wszędzie pełno szyszek, starych liści. E, część jest z tej strony. O, tak przy okazji, szkoda, że palcem, ale tu jest kreweteczka. E, dobra, przenieśmy się na drugą część akwarium. No ja po prostu z dwóch boków wrzucam, tak. I tu jak widzicie, o, też leży pełno szyszek. I one tu będą leżały, aż się naturalnie rozpuszczą, rozłożą i uwolnią sw-, swoje te substancje organiczne do, do akwarium, tak żeby rośliny je mogły potem spożytkować. Co robię z młodymi zbrojnikami? Yy, nic nie robię. Słuchajcie, nie odchowuję w żaden sposób tych zbrojników. Och, jeszcze niedawno tutaj były dwa zbrojniczki na tym tutaj badylu, ale już nie ma. Ja mówiłem o tym wielokrotnie, że ja nie odkładam tej ikry, pozostawiam to wszystko naturze. To, czy one się uchowają, czy nie, to już zależy tylko i wyłącznie od nich. Jak się schowają, to przeżyją, jak się nie schowają, to będą pożywieniem, słuchajcie, dla skalarów głównie. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tu jest samiczka, a tam sobie samiec siedzi na jajkach. Może będzie widać, może nie będzie widać. Ciężko mi teraz powiedzieć. W każdym razie leci, będzie kolejny miot. O, a jakby się ktoś pytał, to tu jest Sturisoma. O, widać? Widać chyba. No. Nic nie robię, słuchajcie. Nie, to jest taka kwestia, że ja już to kiedyś liczyłem, że jakbym miał cokolwiek z nimi robić, to miałbym około stu maluchów w miesiącu, a ja nie prowadzę hodowli. Po pierwsze byłby problem, żeby to wszystko wyłapać z tego akwarium. Musiałbym, nie wiem, wyciągnąć chyba ikrę. Kiedyś próbowałem złapać już nawet wylęgnięty, wygonić je z tej, z tej groty, z tego drewna, nie byłem w stanie, więc nic nie, nic z tym nie robię. Skalary sobie bardzo dobrze z nimi radzą później, więc nic nie robię.
Czy krewetki i ślimaki mogą być puszczone bez kwarantanny? Czy to się toczy kwarantanna do wszystkiego, co żywe? Yy, tak, tak. No słuchajcie, to jest otosek, który ma u mnie już ze sześć lat. Ze starego akwarium. On tam pływał, nie wiem, ze cztery lata, tu w tym już pływa ze dwa. Także jest otosek, zobaczcie, jest. E, wracając do tych krewetek. Mm, nie wiem, mi się zdaje, że jakąś tam kwarantannę powinny przejść wszystkie żywe zwierzęta. Ale ja na przykład krewetką tutaj zrobiłem tylko aklimatyzację i wpuszczałem. Yy, czy są w stanie krewetki przenieść jakieś choroby, które mogą mi zarazić ryby? Nie wiem. Być może mogą, być może nie. Nie, nie chcę się w tym, w tym temacie wypowiadać, nie jestem jakimś fachowcem. Czy moje L D A szesnaście, te redy wycierają się ze zwykłymi ancistrusami? Tak. Dlaczego? Ponieważ one też są zwykłymi ancistrusami, tylko w innej odmianie barwnej. Więc to jest dokładnie ten sam gatunek, ten sam tam, nie wiem, rodzaj, rodzina, czy jak to się tam nazywa. Więc jak najbardziej. Zresztą ja to już pokazywałem na jednym z filmów, chyba, nie wiem, z rok temu. Kiedy to właśnie na, na ten przyłapałem na takim no, mezaliansie i tak też nawet nazywał się film mezalians międzygatunkowy, aczkolwiek to jest ta sam, ten sam gatunek. Zresztą ten tutaj złoty, o tam jest czerwona samiczka, cały czas też składa ikrę z tymi szarymi, a to jest dokładnie ten, ten, ten sam gatunek ryby, więc one się będą jak najbardziej rozmnażać. Czy ikra może być wystawiona na światło? Czy nie spleśnieje od promieni słonecznych? Yy, słuchajcie, nie znam takiego przypadku, nie wiem skąd ta teoria. Ja specjalnie w tym temacie zadzwoniłem do swojego znajomego Darka, który zajmuje się akwarystyką pięćdziesiąt lat, trzydzieści pięć lat, miał hodowlę ryb, rozmnożył bardzo dużo ryb, większość ryb w tym akwarium. Jeżeli chodzi o skalary, nie wiem, to, to są właśnie od niego. No i zadałem mu pytanie, czy światło ma jakikolwiek wpływ na, na ikrę, na ikrę ryb. I on mi powiedział krótko, że nigdy na ten temat w ogóle się nie zastanawiał i nigdy nie zauważył, żeby miało to jakikolwiek wpływ. Mówi, zawsze akwaria z ikrą miał pod jakąś tam jarzeniówką, żarówką czy czymś takim i yy, No nie sądzi, żeby to miało wpływ na to, czy ikra przetrwa, czy nie. Co mi powiedział ciekawego jeszcze, to że musi być dobra para. Jak jest, mówi, dobrze para, ikra jest dobrze zapłodniona, to przeżywa większość tej ikry. I mówi, jak jest jakaś słaba para, te wszystkie o mieszanki na przykład, takie te wariegacje, te kolorowe takie, tak, to mówi, to, to są słabe, słabe jednostki, to jest słaba ikra i, i miod z nich jest naprawdę niekoniecznie duży, przeżywalność też jest dużo mniejsza, a jeżeli, mówi, rozmnażał te wersje o na przykład te skalary są od niego, nazwy nie pamiętam, nie będę wam mówił, bardzo mało mu wychodziło w miocie. Mówi, to są bardzo takie no, pokrzyżowane ryby, żeby wyszły te wszystkie kolory i one są dosyć słabe i ta ikra z nich jest też słaba. Mówi, że bardzo ciężko się je rozmnażały, ale na przykład to, co mi powiedział na temat Rio Nanay, to powiedział krótko, im dalej w pokolenie, tym słabiej. Mówi, jak rozmnażał dzikie ryby, mówi, to miał i po pięćset z ikry wychodziło, zresztą mam filmy, gdzie, gdzie na Redback Guyana, który rozmnożył, tak, to są te rybki tutaj, wyszło mu pięćset sztuk z, z jednej ikry i tyle, i tyle mu się udało odchować z dzikiej ryby i to wyszło ładnie. Mówi, im dalej, to jest trudniej, im to są kolejne pokolenia, tak. A co do jeszcze wyciągania tej ikry, no to i są też filmy u mnie na kanale, gdzie ja wycinam liścia z ikrą Rio Nanajów, akurat nie tej pary, tylko takiej, której już nie mam. I Darek normalnie na powietrze to wyciąga, nie przejmując się niczym, ta ikra tam pozostaje ileś tego czasu. Mówi, że jak jest dobrze zapłodniona, jest dobra para, to tam nie ma, że tam ikra spleśnieje na powietrzu, na słońcu, na czymkolwiek, więc jak jest dobra para, dobra ikra i jest to w miarę niepokrzyżowana ryba, to ikra się na pewno wykluje. Jak ja to robię, że u mnie wszystko rośnie, się rozmnaża i czy są jakieś gatunki, które się u mnie nie rozmnażają? Zacznijmy od tego, że nic nie robię. Nie przeszkadzam roślinom i nie przeszkadzam rybom. Im mniej ja do nich ingeruję, tym jest dla nich lepiej. A co do gatunków, które się nie, nie rozmnażają, no oczywiście, że są. No nie wiem, no wszystkie ryby ławicowe to, chociaż ja wiem, no tam na przykład to tańczą sobie teraz drobnoustki. Być może się rozmnażają, bo, bo, bo tańczą, tę ikrę widać, że tam czasami składają, ale z tej ikry nic nie ma. Na pewno nie rozmnażają się, nie wiem, o te rodostomusy, no to, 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 to na pewno się, znaczy też może gdzieś tam się trą po kątach, a tego człowiek nie widzi, nie?
No te ryby, które się zazwyczaj nie rozmnażają w akwariach, to nie rozmnażają się też i u mnie, no ale takie ryby, które rozmnażają się praktycznie wszędzie, takie jak skalary, zbrojniki, kiryski, no jedno, już na pewno molinezje, tak? No to tego jest pełno wszędzie i to się, to się na pewno rozmnaża w każdym jednym akwarium i rozmnaża się też u mnie. No te ryby, które ciężko jest rozmnożyć we wszystkich innych akwariach, u mnie też się nie rozmnażają, no. Yy, Czy moje akwarium jest w OptiWhite? Nie, tylko przednia szyba. Boczna, tylnia, dolna to jest normalny float. Tylko i wyłącznie przednia szyba jest Opti. No i ja zauważam różnicę i powiem Wam, że nie opłaca się mieć <laughs> całego akwarium w Opti, jeżeli nie jest to akwarium dostępne z czterech stron, tak? No to jest głupota. No ja wiedziałem, że z tyłu <laughs> będę miał zawsze tło i nigdy stamtąd nie będę tego akwarium oglądał, więc bez sensu jest klejenie tylnej szyby z Opti i tak samo, nie wiem, dna z Opti, no przecież tego dna też nigdy nie oglądał. Ja patrzę na akwarium głównie przez przednią szybę i, i to tą szybę mam Opti. No i spełnia to swoje, te, bo, bo jak patrzę przez boczny, to, to, no to przez te Opti trochę lepiej widać, to jest prawda. Czy moje skalary nie zjadają neonów? Słuchajcie, z neonami, skalarami to jest tak, generalnie ze skalarami to jest tak, że co się do pyska zmieści, to jest zjedzone. Jak coś się zmieści, to jest smaczne. Generalnie jakbym teraz wpuścił tutaj młode, małe neony, nowe, to na pewno część z nich zostałaby zjedzona, bo skalar choćby nie wiem co, to z natury, no mówię, no zapoluje na wszystko, co się mu do pyska zmieści, zwłaszcza tu u mnie, gdzie są nauczone jeść małe molinezje i małe zbrojniki, więc i żywy pokarm, tak, bo bardzo często jedzą żywy pokarm, więc co się rusza, to sprawdzają, czy da się zjeść. Jakby były mocno głodne, to zjadłyby nawet i te większe. Tu gdzieś nawet a, pływa, nie wiem, czy się da, uda go złapać, podejrzewam, że nie. Jest gdzieś tu taka mała molinezja, która no, spotkała się kiedyś ze skalarem, ale udało jej się uciec, ale ogon straciła i do dzisiaj jest taka jakaś trochę kulawa właśnie przez to. Żyje, radzi sobie, ten ogon zaczyna odrastać, no ale mówię, no co się do pyska skalarowi zmieści, to może zostać zjedzone. Gdzie można kupić zdrowe rybki? Eee, słuchajcie, no ja polecam wszystkich możliwych hodowców, tak. No, sklepy to jest, są miejsca, które ja się staram omijać szerokim łukiem. Eee, często wchodzę na aukcję na O L X-a, gdzieś tam poszukać sobie, no bo na przykład jeżeli ktoś się pozbywa jakiejś ryby, znaczy, że ona żyje już u niego przez jakiś dłuższy czas, co w skrócie oznacza, że, no, że raczej już żyć będzie, tak? Skoro przetrwała i sklep, i, i, i te pierwsze dni gdzieś tam u kogoś. Więc ja polecam, no, no, Kupujcie od ludzi na O L X-ie, kupujcie, słuchajcie, na gdzieś tam na tym, no hodowców, starajcie się szukać hodowców, jakichś tam tego typu rzeczy, tam sklepy to się staram omijać, no. Jak ktoś ma tam jakieś giełdy, gdzie hodowcy spo-, sprzedają bezpośrednio, no to już w ogóle też bijcie śmiało. No sklepy to jednak jest ryzyko. E, <laughs> a po-, podzielę się z wami, e, z dzisiejszego dnia taką anegdotką. Napisała do mnie pani, gdzie może w moim mieście kupić, y, samiczkę zbrojnika jasnego, bo w sklepie nie ma od trzech miesięcy. No i ja się długo nie zastanawiając, szedłem na O L X-a, yy, znalazłem w dosłownie dwie minuty, skopiowałem link, wysłałem do tej pani, no i dzisiaj mi odpisała, że jest na sobotę umówiona na odbiór. Także szukajcie między sobą, no. Bardzo dużo ludzi sprzedaje też ryby. Jak często ja w tygodniu daję mrożonki? Yy, jak sobie tylko przypomnę, nie? A generalnie mógłbym karmić nimi codziennie, tylko że ja mam taki problem, że wracam z pracy czasami siedemnasta, osiemnasta albo i później. Yy, a mrożonki to ja zawsze rozmrażam, więc jakbym ja wrócił o osiemnastej, yy, zaczął rozmrażać mrożonki, to ryby bym karmił o dziewiętnastej, więc to by było dla nich trochę późno, więc jeżeli wracam późno, no to karmię normalnie zwykłym suchym pokarmem, który mam dostępny w każdej chwili. A tak to daję te mrożonki sklepowe. No i teraz mam jeszcze taką wygodę, słuchajcie, że odkąd mam tą swoją własną rozwielitkę, to sobie pomroziłem, no to po prostu yy, też jak nie mam czasu, to wrzucam taki kawał tej rozwielitki do, do akwarium, ona się szybko w akwarium rozmnaża, bo to są drobne, drobne robaczki, więc one bardzo szybko się rozmnażają. Także no, jak coś to bym karmił codziennie, tylko nie karmię codziennie, bo no, czasami nie mam czasu, a nie chcę po nocy ryby tym karmić, tak. Czy moje kakadu dogadują się z barwniakami? Jak najbardziej. Lubią sobie ze sobą rozmawiać. Jeżeli barwniaki wpłyną y, gdzieś w rewir kakadu, y, to wtedy kakadu im mówi, przepraszam, to jest mój rewir. A jeżeli kakadu wpłynie na rewir barwniaków, to barwniaki mówią, dzień dobry, ale może pan sobie już stąd popłynie. Generalnie no ja nie mam problemu z tymi rybami, dlatego że ja mam duże akwarium. Tu w tym akwarium jest miejsce zarówno dla barwniaków, jak i dla kakadu, więc jest na tyle duże akwarium, że nie ma problemu. A pytanie, czy one się dogadają w dwustu litrach?
Ej, tu jest samiec kakadu. No, próbuj. Ja powiem tak, miałem kakadu i barwniaki w dwustu czterdziestu litrach w swoim starym akwarium, które gdzieś tam na pierwszych filmach dawno, dawno temu możecie jeszcze zobaczyć, gdzie tam sobie barwniaki pływają z całym stadem maluchów po akwarium. Yy, więc kakadu się wtedy chowały. Ale za to jak kakadu pływały z maluchami, to barwniaki się chowały. Zawsze jeżeli się nie dogadają, to możecie usunąć to z tych par i tyle, no, wystawić na O L X i sprzedać, no. Kurczę, jaka kryptoreklama, ja nie wiem, będę chyba sponsoring musiał wystąpić. Ale taka jest prawda, no słuchajcie, no sprawdźcie, no raczej się nie powinny pozabijać, no. Jaką miałem przeżywalność młodych, jeżeli chodzi o zbrojniki, tak? Nie odławiając akwarium? Bardzo niewielką. To jest sztuka, może dwie z takiej ikry. Na pewno nie więcej. No myślę, że nawet z niektórej ikry nie wyjdzie ani jedna, a czasami wyjdzie jedna, wyjdą dwie. Eee, o proszę bardzo, się skalarki akurat zdecydowały na składanie ikry. Tamte, jak już mówiłem, kończą. Dwa ziarenka są na całym tym, tym reszta zjedzona, a te właśnie zaczynają. O, widać jak ładnie samiczka kładzie ikrę. O, a się udało na koniec filmu, a samiec od razu ją zjada. No, nieważne. Nie ma dużej przeżywalności, słuchajcie, naprawdę to jest jedna, dwie sztuki, nie więcej, nie? I, i teraz ostatniej ikry to widuję też maluchy i już wiem, że tam kilka się odchowało. No i tutaj mają gdzie się schować, mają gdzie żyć, ale to, to, to jest tak, że skalary czasami, słuchajcie, jak one wychodziły z tej groty, to po prostu już tam siedziały, znały dzień, kiedy to będzie i siedziały, czekały po prostu, aż, aż no wyjdą po prostu, tak. Nie ma co tu dużo gadać. Czy ja mogę dać grotę z drugiej strony akwarium, żeby się moje zbrojniki dogadały? Nie, nie mogę. Z prostej przyczyny. Ta strona jest dla barwniaków. One tutaj mają swój kokos. Zresztą tam jest taka duża dziupla nawiercona i z niej jakoś nigdy nie chciały korzystać. No i tak jak mówię, jak tu są barwniaki, to one przeganiają po prostu te, te zbrojniki stąd, no bo zbrojniki są dla nich naturalnym zagrożeniem. Zresztą możecie sobie zobaczyć filmy, jak robiłem kokosy specjalnie pod wymiar na barwniaki, właśnie po to, żeby zbrojniki tam nie wchodziły. Przynajmniej te duże zbrojniki, bo z tymi mniejszymi to one sobie radzą. Nie, no jest ta strona dla zbrojników, tamta jest dla barwniaków i ja nie chcę w to ingerować. Zresztą jest mnóstwo filmów, słuchajcie, gdzie... O, barwniak sobie testuje tą grotę. Z samiczką sobie przypłynęli na tą stronę, zobaczcie, o. Tam siedzi samiec na jajeczkach zbrojnika, a tu sobie samczyk patrzy, jak wygląda ta grota.
No, także widzicie, no to może, może się kiedyś zamienią, tamte pójdą, tamte tutaj. E, może to coś będzie z tego, nie wiem. W każdym razie, no nie, no jest pełno filmów, słuchajcie, gdzie jest grota obok groty i w każdej siedzi samiec na jajkach, więc dlaczego tutaj nie mogłoby tak być? Poza tym to jeżeli tamten samiec siedział na jajkach, to było bardzo często tak, że ten drugi samiec też dał radę zaprosić gdzieś tam samiczkę do drugiej groty i mam kilka filmów, gdzie po prostu siedzą obydwa na, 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 na jajkach, także to jest do zrobienia i to nie jest problem. Zresztą w akwariach gdzieś tam hodowlanych jest czasami tak, że w jednym akwarium jest, nie wiem, dziesięć samców zbrojników, każdy ma swoją grotę i każdy siedzi w swojej grocie. Mówię, dopóki mają ikrę, to sobie nie przeszkadzają. No, barwniaki popłynęły, przypłynął kakadu. Czy jest film o tym, jak rozmnażać zbrojniki i czy może być w rurce bambusowej? E, słuchajcie, jak najbardziej może być w rurce bambusowej, jeżeli zbrojniki ją zaakceptują, e, to czemu nie? No jeżeli nie zaakceptują, no to ją wymienisz, wyciągniesz, no to nie jest żaden problem, tak? No ja tutaj mam rurkę plastikową, której nie zaakceptowały i jeszcze nie wiem po co w zasadzie ją tam mam. Tak to mi się rozmnażały w tym drewnianym kołku, ale on, jak już widzicie, o, już się prawie skończył. A teraz się rozmnażają w grocie glinianej, no. Także i bambusowa może być, no. Z rozmnażania, no jest pełno filmów z walki, jest pełno z filmów, gdzie mają ikrę, gdzie on siedzi na jajkach, gdzie jej pilnuje. E, więc no, myślę, że nic więcej nie trzeba. No, do zbrojnikom do rozmnażania potrzebna jest grota, samiec i samica.
Koniec.
I to by było, słuchajcie, na tyle z pytań na ten miesiąc. E, jeszcze było parę pytań, czy parę, jak moje L sześćset. Uwaga, patrzymy teraz tutaj. Eee, ok, szerszy plan, akwarium, przód akwarium i tu jest ten kołeczek. I teraz jak sobie poświecimy, o, tu jest L sześćset. No, siedzi taki, widzicie, mały ogonek. Yy, I dlatego ja mówię, że widuję swoją L sześćset, bo ona tak siedzi właśnie, o, widzicie. Yy, I tak, o, można śmiało powiedzieć, że ja ją widuję. Także jest, tu sobie żyje jedna, druga sztuka, jak nie siedzi tutaj, to bardzo często siedzi tam pod korzeniem, albo tu nad korzeniem, ale jej teraz nie ma ani tu, ani tu, co oznacza, że jest gdzieś tam dalej głębiej, ale tam sobie nie jesteśmy w stanie zajrzeć. W każdym razie, no jeszcze niedawno widziałem tą drugą sztukę, także dla wszystkich tych, którzy się pytają, jak moje L sześćset, proszę bardzo, jest. Żyje tu sobie, o, i się do nas dupą odwróciło.
Dobra, a co do Stulisomy, no to, to już Wam gdzieś tam przed chwilą pokazywałem, także też gdzieś tam jest. Także cóż, koniec pytań na ten miesiąc. Zapraszam do zadawania na przyszły, a ja już się z Wami żegnam, bo film będzie bardzo długi, na pewno nie zrobię z niego dwa odcinki. Także do zobaczenia, cześć.